Witamy w H T V. Po meczu z Zieleńczanką rozmawiamy z trenerem Andrzejem Paszkiewiczem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
E, trenerze, wygrana cztery jeden, ale jako pierwsi straciliśmy e, bramkę.
No tak, no jak można było zobaczyć, troszkę nas ta bramka rozdrażniła. Myślę i dobrze. Mieliśmy troszkę inny plan na ten mecz. No ale nie zawsze według scenariusza wszystko idzie i dobrze, że się dobrze skończyło, że wreszcie złapaliśmy rytm. Mimo tej bramki straconej wyszliśmy na prowadzenie, potem ta czerwona kartka już, myślę, uspokoiła ten mecz. Chociaż też momentami było za spokojnie, zwłaszcza w drugiej połowie. Nie był to jakiś porywający mecz w naszym wykonaniu, także e, nie jestem do końca zadowolony. Cieszą punkty.
Myśli pan, że to, że Zieleńczanka grała w dziesiątkę, bardzo pomogło Hutnikowi, czy po prostu dodało im trochę siły?
Znaczy, no to wiadomo, że jeżeli my gramy piłką, my dominujemy, e, przeciwnik i tak musi biegać za piłką i wiadomo, jeżeli jest jedenastu, to troszeczkę mają, no równe szanse mają, można powiedzieć, a kiedy już jednego zawodnika brakuje, zawsze w różnych strefach się robią miejsca wolne, no i my to musimy wykorzystać, także jest to naprawdę duży handicap grać o jednego więcej.
Myśli pan, że Zieleńczanka była mocnym rywalem, zważywszy na to, że, że są na samym końcu tabeli?
Znaczy, może są, to miejsce nie oddaje, myślę, tego wartości tego zespołu, bo, bo byli na tych szybkich atakach, z tych kontrach, na których praktycznie bazowali, bardzo groźni i o czym się pewnie mógł przekonać Balin. Bardzo szybki chłopak na, na, prawe, na prawej stronie, bardzo dobrze grający jeden na jeden, ten środkowy napastnik, który, który dosyć sporo piłek tutaj zgrywał. Także jak na takie granie, szybki atak, myślę, bardzo, bardzo dobry zespół. Pewnie jeszcze urwie punktów sporo, sporej ilości zespołów.
Po tym meczu nie pojawiły się żadne kontuzje, żadne się nie pogłębiły?
Jest, jest jakiś drobny uraz, ale to musimy poczekać. Zobaczymy, co tam badanie jakieś wstępne pokaże. Na razie tak na gorąco to ciężko coś powiedzieć.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dla H T V Agata Marzec.